Witam Was bardzo serdecznie. Nazywam się Mateusz Grzesiak i z wykształcenia jestem psychologiem, a z zawodu coachem i trenerem. Pomagam ludziom i organizacjom ulepszać działania i osiągać wyznaczone cele. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat tego, w jaki sposób prowadzić udane prezentacje. Występując publicznie, pamiętaj o wzięciu pod uwagę pięciu następujących czynników. Po pierwsze, zadbaj o ciało. W chwili, gdy przemawiasz, utrzymuj systematycznie kontakt wzrokowy z publiką, zamiast patrzeć w sufit albo w podłogę. Unieś swój podbródek mniej więcej jeden centymetr nad horyzont. Nie wydasz się ludziom zarozumiały, ale również nie stracisz impaktu związanego z pewnością siebie, którą za każdym razem mamy w chwili, gdy mamy podbródek mniej więcej na tym poziomie. Gdy wykonujesz gesty, to upewnij się, że rysujesz nimi obrazy, które wzmacniają Twój przekaz, po to, żeby słuchacze lepiej go zapamiętali. Dobrze jest mieć wyprostowaną sylwetkę i poruszać się po scenie w zależności od historii, którą w danym momencie opowiadasz. Numer dwa to kwestia dotycząca już samej prezentacji, która powinna być oparta na tak zwanym formacie prezentacyjnym. Po pierwsze, ludzie muszą wiedzieć, dlaczego mają Cię słuchać, bo wtedy będą zmotywowani. Po drugie, musisz im coś powiedzieć, a więc przekaz musi w sobie zawierać daną treść. Po trzecie, musisz im powiedzieć, jak mają to zrobić, a więc powinien zawierać jakieś procedury. I po czwarte, zapytać ich o feedback, czyli informację zwrotną dotyczącą tego, w jaki sposób ćwiczenie odebrali i jak wykorzystają treść w swoim życiu, dzięki czemu połączysz swoją prezentację z przyszłością. Trzecim istotnym elementem w wystąpieniach publicznych jest korzystanie z tak zwanego cyklu Kolba. Każdy z nas jako indywiduum ma inny styl uczenia się i dlatego w zupełnie inny sposób chce przyjmować informacje. W chwili, gdy prezentujący korzysta z wszystkich czterech elementów cyklu Kolba, wtedy jego przekaz staje się znacznie skuteczniejszy. Więc po pierwsze, daj ludziom doświadczenie, tak żeby byli w stanie odczuć to, o czym mówisz. Po drugie, daj im również na poziomie refleksji w jakiś sposób przykłady związane z tym, o czym mówisz i co prezentujesz. Być może jakieś filmy lub dodatkowe materiały audiowizualne. Po trzecie, daj im konkretną treść, czyli powiedz, o czym mówisz, w jaki sposób to funkcjonuje, jak to działa i w jaki sposób mogą z tego mieć określony pożytek. I po czwarte, bądź praktyczny, a więc połącz im tę wiedzę z ich życiem, po to, żeby Twoja prezentacja nie dotyczyła tylko i wyłącznie sali szkoleniowej, ale żeby mogła być fizycznie i faktycznie zastosowana przez nich w ich własnych sytuacjach życiowych.
Kolejną, czwartą już rzeczą dotyczącą skutecznych prezentacji jest łączenie ze sobą elementu merytorycznego z elementem emocjonalnym. W chwili, gdybyś tylko prezentował treść, to ludzie by się zanudzili i wyłączyli, nawet gdyby treść była wartościowa. Dla odmiany, w chwili, gdybyś prezentował tylko emocjonalnie, to nie miałoby to żadnej wartości merytorycznej. Połącz ze sobą więc dwa elementy. Za każdym razem, gdy przekazujesz treść, to wtrąć jakąś ciekawą anegdotę, opowiedz jakąś historię związaną czy to z autorytetem, czy to z prezentowanym materiałem, a dzięki temu ludzie będą chcieli Cię słuchać i wyciągną z merytoryki jak najlepsze wnioski. Po piąte, być może najważniejsze, pamiętaj o tym, żeby mieć świetną prezentację. Oznacza ona poczucie bezpieczeństwa. Gdybyś w danym momencie swojego wystąpienia na przykład zapomniał, co chcesz powiedzieć, zawsze możesz wrócić do prezentacji, która, jeżeli jest dobrze przygotowana, to będzie dla Ciebie ogromnym wsparciem. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do komentowania. Jeżeli ta wiedza zaprezentowana tutaj jest dla Was przydatna, to zapraszam do oglądania kolejnych filmów z tej serii oraz do dzielenia się nimi ze znajomymi. Dziękuję i do następnego razu.